Ona mówi, że poszła do prawnika, bo ja wyzwałam jej mamę. Kiedy ja wyzwałam jej mamę? Nigdy w życiu nie wyzwałam jej mamy. To jej mama wchodzi do mnie na live'y, jakoś mnie podpuszcza, żebym powiedziała cokolwiek. Chce się spotykać, chce przyjeżdżać pod mój dom. Ja w ogóle... Ty... Mm. Miło ciebie widzieć, miłego południa, dziękuję. O cztery no, numery za dużo. No i dobrze, ojejku. Ona sprowokowała całą dramę. No jasne, że tak, słuchajcie. To już jest y, chora, potem chodzi po prawnikach. To niech nie gada i daj mi święty spokój i będzie dobrze. Dziękuję bardzo za różyczki, kochani. Muchas gracias por Ola, nie mów. No, szkoda czasu. Co twoja mama na to, że chce przyjechać? Ona przecież to był podtekst, że chce przyjechać, tak by nie przyjechała. Eee, hej, jak tam? Dobrze, słuchajcie, u mnie wszystko w porządku. Olcie, gdzie przedłużałaś włosy i jaki koszt? Eee, ja przedłużałam Akademię Studio siedem, koszt nie wiem, ponieważ to była współpraca. Kiedy ściągasz aparat? Eee, nie wiem, zobaczymy. Na razie mam osiemnastego wizytę. Dziękuję, Amelka. Ola, o tobie by się przydał serial na Netflix. Przydałby się. Ja powiedziałam, ja powinnam książkę napisać. Wydało się, że... No właśnie. Olcie, będzie live wieczorem? Będzie live wieczorem, słuchajcie, będzie. Zjadłam dziś coś dobrego, wiecie? Tylko nie wiem co. Nie wiem, co bym zjadła. Sobie dziś kupię chyba piwko jakieś. Mm-mm. Daria doszedł, kochana. Ja ci go dziś, yy, dziś go puszczę na live i, i odpiszę. Dziękuję bardzo. Puszczę go dziś na live. Yy, maka chińskie, kebab. No właśnie nie wiem. Co bym ten... Zakończ znajomość z tym Sebastianem dla twojego dobra. Kurczę, ja go naprawdę polubiłam, powiem wam. Naprawdę go polubiłam. Może jakieś naleśniki? Nie, nie mam, nienawidzę sushi i nie, nie mam ochoty na naleśniki. Kebab bym jakiegoś zjadła. Pojadę, wiem już gdzie sobie kupić. Yy, ale nie zaufaj mu. Nie, ufać nie będę. Tylko po prostu jak tam idzie szukanie chłopaka. Nie szukam chłopaka, słuchajcie. Nic nie... Tak, doszedł, kochana, doszedł, Daria. Jestem bardzo, bardzo wdzięczna, naprawdę. Yy, to jest opalanie natryskowe, słuchajcie. Jakoś mi jeszcze trzyma, ale już mi pęka, patrzcie. Patrzcie, jak to wygląda. Jak opalanie natryskowe schodzi, to tak wygląda.
Czy dzwoniła do mnie pani A? Właśnie to, dzwonił do mnie jakiś numer dwa razy, ale ja nie wiedziałam, kto to i nie odebrałam. Bo nie miałam podpisanego, bo ona nie ze swojego numeru y, dzwoniła, tylko z jakiegoś innego. I właśnie nie, ja nie odbieram nigdy od ten. Jak nie wiedziała, że to ona, to bym odebrała. Mogła napisać es em es a, że to ona. Y, gdzie można Tipply wysłać? Na razie nigdzie, kochani, bo na razie nie mam laptopa przy sobie. Czemu tak pęka? E, nie wiem w sumie. No to bo scho... O kurde! Co to jest za gift? Stifler, dziękuję! Wszystko najlepszego jeszcze raz. No, ale żeś nie przyjechał, kurde, bo nie żeś nie pamiętał, żeby zapisać. Ale dziękuję bardzo. Dziękuję, ale kurde, dziękuję bardzo. Wow, no pierwszy raz ten gift widzę, nie wiem, co to jest za gift. E, uważaj, bo chcecie sprowokować i nagrać. No i dobrze, to niech też nie wypowiada się na mój temat. Już mam tak, powiem wam, jestem tak zmęczona tymi dramami, tymi w ogóle oskarżeniami, nie wiadomo co, że szok. Dziękuję bardzo, naprawdę. E, ktoś napisał, dla, dlatego zadzwoniła, bo chciała mnie nagrać. Przecież nagrywanie kogoś z ukrycia jest nielegalne. Bo ona się sama wkopała. Kiedy Lalo trening z trenerem? Nie wiem, kurde. Ile można ten sam temat? Właśnie nie wiem, ile można, że ten sam temat. Ale powiem wam, tu takie drogie samochody jeżdżą, że ja pindolę. Hej, kochana, co? E, na twojej skórze to opalizna czy samopalacz? No, opalanie natryskowe. Ale patrzcie, jak ono schodzi, opalanie natryskowe, widzicie? Tak będzie wam schodziło. Czy lubię Filipa? Ja go kocham normalnie, naprawdę. Jest zajebisty. O kurwa, zamykam drzwi. Jakieś gangusy. Arturi, to dziękuję. E, skąd ja cię znam? Byłaś w jakimś programie, twoja twarz... Nie, nie byłam w żadnym programie. Jakie masz auto? Audi A trzy. E, a co dziś robiłaś? Rozmawiałam przez telefon przez kilka godzin. E, sprzątałam. Byłam w sklepie, robiłam sobie fajne śniadanko i no. Zrobiłam sobie dziś bułeczki z pastą jajeczną, z szczypiorkiem, z papryką i kabanoski.
Czy wyjaśniłam z tym Sebastianem? E, wyjaśnić wyjaśniłam, to znaczy rozmawialiśmy z dwie godziny, gdzie tam mi tłumaczył, czemu tak się zachował i tak dalej, no. Mm. E, z dwa tysiące dziesiątego starsze. Może w tobie jest problem, skoro co? We mnie? Może i być i możecie jej mówić, że we mnie, wiecie, nie chcę się udowadniać, e, ani nic nie rob-, ani cokolwiek robić, żeby wam powiedzieć, że o, po prostu już żadnych swoich znajomych nie wpierdzielę do internetu. Już wolę, żebyście mówili, o nie ma znajomych, bo nikogo nie pokazuje, niż pokazywać, a potem oni wszyscy robią live'y, e, i, i nie wiadomo co. Miałaś iść do pracy, nie byłaś? No właśnie wracam. Czemu masz takie plany? Bo schodzi mi opalenie natryskowe, dlatego. Powinien się przeprosić publicznie. Nie wymagam tego, słuchajcie. Dziękuję za Sylwia. Chciałabyś wziąć udział w jakimś programie? Zależy jakim. Jakimś dla par bym chciała pójść. Co to za bluzeczka ze współpracy? Ona jest z Nicolette Fa- Fashion Boutique? Jakoś nie wiem. E, ile czasu takie opalanie się ładnie trzyma? Trzy dni max. Dlaczego tw- twoi znajomi nie mogą robić live? Ja nigdy nie... Właśnie, dlaczego tak stwierdzisz, że moi znajomi nie, nie mogą robić live, jak ciągle robią live? Jak skoro by nie mogli robić, to by nie robili. Ja chyba najwidoczniej mogą, to robią ciągle. Hotel Paradise? Klaudia! Dziękuję bardzo, kochana. Czemu masz taką dziwną dłoń? No bo opalanie natryskowe mi schodzi. To opalanie schodzi. Yy, głodna jestem, powiem wam, a tu nic na razie nie ma. Bym musiała podjechać. Jesteś zadowolona z imprezy urodzinowej? Mimo wszystko tak, choć to powychodziło tyle po prostu różnych rzeczy, nie wiadomo czego, ale dobrze, czas zweryfikował, ja jestem ucieszona. Boże, jak szybko zapierdalają. E, dokładnie, nie, no, dziękuję. Nie, nie jestem w ciąży, no co wy chuje lista chyba. E, czekam na mamę, bo jest u lekarza. Jak z Sebą mówiłam wam, kochani, mówiłam wam, że po prostu... Ale powiem wam, jak ja zobaczyłam różne rzeczy na swój temat, screenshoty, a wiecie, co jest najlepsze, że jak jedna osoba posypie, to potem druga też posypie i dowiadujecie się całej prawdy. Wczoraj w moje urodziny to normalnie dowiedziałam się chyba wszystkiego o wszystkim. Co twoja mama na tę akcję z wczoraj? Jaką? Bo było ich dużo za dużo.
Dziękuję za obserwację. A z L? Nic. E, czemu Seba tak zrobił? Kochani, jak ja bym wam powiedziała, to musiała wszystkich sprzedać, a tego nie zrobię. Wszystkich bym musiała posypać. My się prawie spotkaliśmy, ale niestety... Gdzie? Czy masz takich przyjaciół, którzy nie robią live'a? Na ten moment nie. Ale na przykład jeżeli chodzi o Klaudiusza, no to tam wiecie, yy, niech robi. Klaudiusz to wiecie, on nic i tak na tych live'ach no nie ten. Więc niech robi. A, Roman. No, Roman. To jedynie. Roman. To niech straszy, ojejku. W chuj, w chuja lata. Kojarzysz, gdzie jest Drobin? K, tak, wiem. Yy, masz kontakt z kim? To z rąk, to z całego ciała tak wam będzie schodziło. Zawsze każde opalanie, słuchajcie. Każde opalanie będzie wam tyle schodziło. Gdzie? Gdzie widziałaś mnie? W Unieży. A byłam. Byłam tam po leki dla psa. Miałam przyjechać w sobotę do niego. Tak? O proszę. Który rocznik auta masz? dwa tysiące dziesiąty. Masz kontakt z dziewczynami? No nie mam, ale my zawsze mieliśmy tak, że nigdy nie pisaliśmy jakoś na priv dużo, nie wiadomo co, tylko jak już to się spotykaliśmy. Ja mam Raffaello, kupiłem i sam opindoliłem. Kurde. Kr- czy kruszą mi się włosy? No wiecie, one są blond, więc trochę kruszą. Mm. Dziękuję bardzo. Co masz różowego na włosach? Spinkę od y, Filipa, od Jellyfrucika, co dostałam na urodziny. Jezu, to jest trzy godziny ode mnie, a muszę... Co? Nie spam, Lena, proszę cię. Y, co dostałeś od Filipa? Dużo rzeczy, ale przede wszystkim róży z Yves Saint Laurent. Co moja mama na to? Moja mama to się śmieje z tego wszystkiego, powiem wam, że to jest po prostu jedna wielka dziecinada i nic poza tym. No bo jak to inaczej nazwiemy?
Boże, ten pan się tak na mnie patrzy, jakby chciał mnie ukatrupić. Aleksandra, dziękuję bardzo. Czy co tu robi trzy tysiące osób, to ja nie wiem. Yy, nie używałam tego różu. Yy, na mamę czekam, bo u lekarza jest. Jakie ma ogólnie zdanie na temat tej dramy? Jest ekstra klasa. To prawda, że chciała do ciebie przyjechać z rodzicami? Tak. Yy, ja to będę uważała, kochani, na wszystkich, nie na tylko Sebastiana. Więc no. A do Glinojecka ile masz? Dwadzieścia parę. Do Płońska, o matko, nie wiem, z czterdzieści parę. Yy, czy odcinam się od Sebastiana? Nie wiem na ten moment. Na ten moment nie wiem. Muszę wszystko przemyśleć dobrze. Bo ciężko mi tak podjąć o decyzję. Wczoraj jeszcze myślałam, że nie. Bo wiecie, komu byście wierzyli, jak je, jedni, grupka mówi, że to Sebastian. A Sebastian mówi, że to ta grupka. I ja to jestem po prostu już. Wychodzimy dzisiaj o siedemnastej, dam znać jeszcze. Jestem dziś taka... A jak pytacie jednych i drugich, czy mają dowody, to jedni i drudzy odpowiadają, że nie mają. Arturito, dziękuję bardzo. Przeważnie grupki kłamią. Mi się wydaje, że Sebastian są... Nie wiem, powiem wam, co o tym wszystkim mam myśleć. Tak mi to po prostu beret pff, rozjebało, że szok. Yy, Ola mówi, że nic ci nie dał, a jednak dał. I możliwe, że przyniósł i położył na stół, ale nie mi w rękę i potem sam wypił, bo słuchajcie, gdyby on mi coś dał, to ja bym to przywiozła do domu jak wszystko inne. Jak wszystko inne bym to po prostu przyniosła do domu. No a tego nie mia- nie miałam ani w domu, ani podczas sprzątania, więc musiał to wypić. Ale to śmieszne, ja nie jestem zła za takie coś, słuchajcie. Jestem bardziej zła na niego, że tak, takie, takie fałszywość zachował e, w stosunku do Matiego. Natryskowe opalanie polecasz? E, Jeżeli masz jakąś imprezę okolicznościową, to tak. Jeżeli na co dzień, to nie. Za którym podejściem zdałaś prawko? Szóstym.
Jeszcze mi nie przyszedł ten mandat. No to zobacz, co na Matiego wyszło na YouTubie, jak tam nic nie ma. Proszę was. Ja pierdzielę, kochani, tam nic nie ma na YouTubie. Czekajcie, idziemy na schabowego. Mandat, bo wjechałam na jednokierunkową drogę i zaparkowałam tam. <laughs> Jak wytłumaczył się Seba. Gdybym, gdybym wam to powiedziała, to bym musiała inne osoby w tu, znów w to wdrążać. A nie chcę. No za szóstym. A, dla, a co w tym dziwnego jest, kochani? Że za szóstym zdałam prawko. Teorię za pierwszym, praktykę za szóstym. Nie sądzę, że to jest jakieś upokorzenie, czy nie wiadomo co. Zmieni imiona i opowieść, to i tak byście się skapnęli. Ja bym się odcięła od wszystkich ludzi. No i co, mam zostać sama? Znaczy, powiem wam, że... Ale on tobie zaszkodził, a nie innym osobom. Nie tylko on. Yy, lepiej zostać samemu niż z takimi hienami. W sumie mam teraz Klaudiusza już. Yy, dużo. W sumie teraz powiem wam, sporo znów mam osób obok siebie. No, no i moderatorki. Jakie masz auto? Audi A trzy. Tak, pogodziłam się z Klaudiuszem. Nasze duo wróciło znów. <laughs> Powiem wam, że raczej Klaudiusza to mi nikt nie zastąpi. My możemy się pokłócić nie wiadomo jak, ale to tylko, wiecie, to jest na takiej zasadzie, że my się już znamy tyle lat, że nie wiadomo, co by się stało, to i tak my się pogodzimy. Nie wiadomo, kto by namieszał, to i tak my się pogodzimy. I, i wiecie, dużo osób jakby chciało moim zdaniem troszkę zastąpić Klaudiusza, a mimo wszystko to ja się z nim, z nikim się bym tak nie dogadała jak z nim. Daleko masz do Żuromina? Blisko.
Kiedy będziemy się widzieć? Nie wiem, my mieszkamy obok siebie, słuchajcie. My mieszkamy obok siebie, więc... Piękna jesteś, dziękuję. Bluzeczka jest z butiku. E, Nicolette Fashion. Au, e, Manuel. Mazowieckie. E, wiesz, gdzie jest Lipowiec Kościelny? Nie mam pojęcia. Wiem, gdzie jest Lipa, ale Lipowiec Kościelny nie wiem. Na mamę. Na ile polubień byś zrobiła tripa do Zakopanego na live'ie? Ojejku. My z Matim planujemy jakieś różne wyjazdy. Planowaliśmy tam na urodzinach, znaczy o tym rozmawialiśmy. Więc słuchajcie, ten rok zapowiada się być ciekawy, szczególnie gdy będzie ciepło, więc nie mogę się doczekać. Dawaj na Mazury. Głodna jestem, powiem wam, jak skurwysyn. Nie ryczysz? A co mam ryczeć? Na zawołanie nie umiem. Dziękuję za członka. Razem z tobą ziewam. Powiem wam, bo baba... Ojejku. Ale się panowie na mnie dziwnie patrzą. Mama mnie budzi po prostu ciągle, wchodzi do pokoju i do mnie coś mówi. I ja w ogóle i tak nie reaguję, ale mnie to wybudza. Dziękuję, Paulina. Czy Grzesiek jednak coś dał mi na urodziny? Ja wam mówię, w rękę nie, chyba że położył gdzieś i to wypił. No nie wiem, ja tego nie przywiozłam do domu, no ale jak dał, to dziękuję. Po co bym miała kłamać? Słyszałaś, jak Mati pocisnął po Oskaru wczoraj? No, słyszałam coś tam, no ale to chyba ten. Oskaro zaczął. Grzesiek y, zerowy skupił prezent, który sam wypił. No chyba on go sam wypił, bo ja mówię, no, że Mati zresztą to widział, że on to pił <laughs> sam. To że nawet nie dał mi w rękę, tylko pewnie postawił i sobie nalał. Może, może krępował się, yy, nie wiem, wziąć ode mnie jakiegoś alkoholu, dlatego kupił sobie dla siebie i powie, potem mu się głupio zrobiło i powiedział, że to prezent. Nie wiem. Mówię wam, że jak ja bym, yy, <laughs> że jak ja bym, yy, że jakbym mi dał, no to bym to wzięła do domu i bym miała to w domu ze wszystkimi prezentami.
Czemu masz za duże buty? No bo nie za małe. Lepiej za duże niż za małe. Mama zawsze tak mówiła. Nie mówiła ci tak? Lepiej kup za duże buty niż za małe. Czy wyjaśniłam wszystko z bliźniaczkami? No, z, kochani, ja nic złego siostrom nie zrobiłam. Nigdy w życiu na nich... Dziękuję, love you. Love you, love you. E, Nigdy tam w internecie nic złego na nie nie powiedziałam, ani nic, więc myślę, że ja nie mam nic sobie do zarzucenia. Po prostu Paulinkę podniosło emocje i, i dlatego mnie tam odobserwowała. No ale jej napisałam prywatnie, jak to wygląda. No i po prostu spotkamy się na żywo, porozmawiamy. Irek to dał mi skarpetę, ale... <laughs> Irek to dał mi skarpety, znaczy kupił mi, ale w aucie je zostawił, słuchajcie. Cześć Malara, hejo. Nie masz subskrypcji? A właśnie tu muszę założyć. Włosy umyte na Wandzie mogą kończyć temat. No to muszę inny wątek znaleźć. Czy opis Paulinki o wrogach był do mnie? Nie wiem. Nie mam pojęcia, czy był do mnie, czy nie było do mnie. I chyba chodzi o przyjaciół, a ja ze z Paulinką no nigdy nie przyjaźniłam, tylko kolegowałam jak już, więc nie wiem, jak to odebrać. Czy byłaś w reciążu? Nie, dziś nie. Czemu influencerzy dają takie lipne... Pre... Nie no, kochani, nie mówcie tak, kurde. Ja prezenty dostałam bardzo fajne. Naprawdę. Tu chodziło o Sandrę. Jaką Sandrę? Adi wczoraj mówił, że skarpety mogli ci kupić. No mogli kupić. Ja skarpet nigdy za dużo, słuchajcie. Ja za skarpet bym się nie obraziła. Mm. O, Matula moja idzie. Słuchajcie, czekajcie. Zaraz ją przy ten. Poczekajcie. Cicho, jak coś to nie ma live'a.
Hello.
A, wy, a wiedziałaś, że live jest?
No?
A skąd?
Bo widziałam, jak czekałam.
I co?
Załatwione.
Tak? E, będziemy jeść, będzie, musimy, może podjedziemy gdzieś zjeść. Czy ty chcesz zakupy do R, A, C?
No ja muszę zakupy zrobić.
Patrz, co on robi. Ja pierdolę.
Pojebało go, patrzę, on to...
Ucieka przed kimś.
Poczekaj, poczekaj, zobaczymy.
Cicho.
Kto tam będzie?
Patrzcie, ej, on prawie mi przyjebał w auto.
Mhm. Ucieka.
Ucieka.
No widocznie przed policją, ale policji na razie nie widać.
Ale widziałeś, jaki wystrzelony?
No, taki czerwony, nie?
No.
Pijany był.
Nie, co innego.
No albo też.
Ja.
No już go nikt nie ten, już teraz to już uciekł.
Uciekł, spierdolił.
Mhm.
Dobra, kochani, my lecimy. Patrz, trzy tysiące osób mam na live'ie.
Widziałam.
Dobra, kochani, uderzył w kogoś pewnie.
Co?
<gasps> Może uderzył w kogoś.
Albo uderzył w kogoś.
Przejedziemy się tam. Dobra, kochani, e, ja kończę live'ika. E, widzimy się potem, dobra? Może jakieś bi- bitwy porobimy czy coś. Dobra, buziak Siczala, patrz, ja to.
Kto?
Ludzie. <laughs> Dobra, bajo. Bajo.